Dzień dobry, panie Janie. Jak tam dzisiaj?
Względem zdrowia?
Tak.
Może być.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zobaczymy, jaka będzie na czole najpierw. 35,2. Rewelacja.
No widzi pani. Dobrze.
No zapraszam.
Dziękuję.
Herbatę.
Owocową słodzić?
Może być, jest zielona?
Jest.
To?
Zielona jest.
A to zielona.
Słodzoną czy...
Nie, nie słodzona.
Dobrze. No ja przyszedłem po prostu pomóc trochę powstańcom, posiedzieć z nimi, porozmawiać i poznać też nowych ludzi. Zdobyć nowe doświadczenie.
A ja bardzo lubię po prostu słuchać o historii, jaka tutaj była i jaka się w ogóle działa w Warszawie i w Polsce, bo to jest bardzo interesujące.
Piękny dom powstańca. Nareszcie mamy gdzie spotkać się. Po tylu latach, gdzie my żeśmy nie wiedzieli, gdzie się spotkać, mamy ten dom. Mamy bardzo dobrą opiekę. Mamy naprawdę opiekę.
Jesteśmy w Domu Wsparcia dla Powstańców Warszawskich na ulicy Nowolipie 22. Nadeszła ta pandemia, to pomagam i w domu, i jednocześnie jeżdżę do powstańców, którzy nie przychodzą tutaj, zawożę obiady, zakupy, leki. I jednocześnie pomagam tutaj, żeby tutaj mieli też zapewniony obiad, jakąś rozrywkę na przykład, szachy, warcaby. Ja czasami też prywatnie sam jeżdżę do nich, umawiam się na telefon i idziemy czy do sklepu, czy coś załatwić, czy do Muzeum Powstania, jak teraz stworzyli, czy nawet na herbatę do nich przyjść na 2 godziny. Zaczęło się w szkole, mieliśmy wycieczkę tutaj do tego domu i przyjechałem raz, drugi, trzeci i tak już zostało. I już potem sobie nie wyobrażałem tutaj nie przyjeżdżać, musiałem. I w szkole z historią dobrze szło, ale tego to tutaj to w podręczniku nigdy nie będę miał.
Ile macie lat?
15. 17. 14.
15.
I 16.
Czy jesteście wszyscy urodzeni w Warszawie?
Oczywiście.
Tak, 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 tak.
Wasi dziadkowie walczyli w powstaniu?
Nie, nie.
Nie, moi dziadkowie dopiero wtedy się rodzili, więc niestety.
Co tutaj robicie?
Przyszliśmy tutaj z chęcią pomocy.
Jak ja tu byłam pierwszy raz, ja się tak stresowałam. To jest jakieś takie wewnętrzne, ale wyszłam z kuchni właśnie i przyszedł pan i wziął pod rękę, zaprowadził, przedstawił wszystkim.
Tak.
To jest tak, myślę, że dużo osób, które tutaj przychodzą, mają opory po prostu, żeby podejść, porozmawiać, bo jednak są to osoby, które budzą taki duży respekt i szacunek u nas.
3, dobrze, 4, 5, no to co, tylko ja mam stracić głos, liczymy, 6, 7, pięknie, 8, 9, 10, brawo. Przypominam tylko, że możecie na chwilę przerwać ćwiczenia, dobrze? Dostosowujecie wysiłek do siebie. Macie dosyć, odpoczywacie chwilę. Dobra? Takie małe przypomnienie. Robimy dwa głębokie oddechy i ciałem rąk.
Nie chcę tam źle mówić, bo to nie wypada, ale powiedzmy młodzież warszawska to tak lekko podchodzi do takich spraw. Natomiast byłem zdumiony młodzieżą, która przyjeżdża z prowincji. Takie zadawali pytania, naprawdę trzeba było się skupić, żeby im dobrze odpowiedzieć. I to jest takie budujące.
O co pytały te osoby z mniejszych miejscowości?
Jak wyglądała ta Warszawa po powstaniu?
Niektóre dzielnice były całkowicie zniszczone i spalone. Weźmy Wola, weźmy Ochota, czy nawet Śródmieście. Żoliborz częściowo jakoś tam domy ocalały. Niemcy powołali tak zwane Fire Commando, jeździli i palili budynki, które nie zostały zniszczone i spalone. Bo Hitler wydał taki rozkaz, że Warszawa ma zniknąć z map świata. Nie ma Warszawy, nie będzie. Było tak zwane Szaber Kommando. Wywozili szyny tramwajowe, wywozili trakcje elektryczne. Najlepsze rzeczy jakieś, powiedzmy, co ludność zostawiła w domu, to wszystko wynosili, zabierali. Prawdopodobnie do Rzeszy to wszystko trafiło, a ludność do obozów. Część powstańców do obozu, część wyszła z ludnością cywilną. Dlatego, że niektórzy woleli z rodziną wyjść, w obawie o rodzinę. Niektórzy poszli jako jeńcy wojenni. Także to różnie było.
Już po badaniach?
194 na 94.
Czyli wzrosło jeszcze troszkę.
W tej chwili. Jeszcze wzrosło, miałem 173. Za dużo emocji widocznie mam tutaj. Jak tu przyjeżdżam, naprawdę, bo siedzę sam w domu i sam mieszkam.
Nie denerwujemy się na zapas, zapraszam na obiad.
Dziękuję za troskę. Jedno i drugie. <laughs> Dziękuję.
Szukamy, tam są jeszcze wolne miejsca.
No chyba tam usiądę gdzieś.
Dalsza część dnia będzie wyglądała następująco, że tutaj mniej więcej do godziny 16 zostajemy z powstańcami i jedziemy stąd na Powązki Wojskowe pod pomnik Gloria Victis.
Widzę, że jesteś ubrany w garnitur.
Tak, garnitur jest. Trzeba, tego dnia trzeba uszanować i trzeba się ubrać elegancko.
Twoi znajomi wypytują cię o tę historię powstańców.
Najbardziej to rodzina pyta, a znajomi to niektórzy, ale nawet jakby znajomi pytali, to bym im nie powiedział.
A dlaczego?
Wolałbym, żeby przyszli tu i sami to usłyszeli. Ja i tak bym, jakby zapytali, to bym im trochę powiedział, ale czasami rozmawiam z powstańcami w cztery oczy i ta rozmowa zostaje między nami, więc jak przyjdzie, załóżmy, kolega i powstaniec będzie z nim rozmawiał, to co to powie, to zabierze dla siebie.
W rodzinie jest ktoś taki zainteresowany historią żywo jak ty?
Nie wiem, czy wcześniej byli, ale ja trochę zaraziłem teraz. Wniosłem do domu trochę tego.
Można poprosić o podpis?
A jak masz na imię?
Dawid. Dawid. Można prosić o podpis? O podpis?
Słucham? Ale to trzeba poprosić.
No,
Ja nie słyszę może.
można poprosić o podpis?
Tak, kochanie, oczywiście. Proszę.
Dziękuję.
Do którego wspomnienia związanego z okupacją najczęściej pan wraca?
Była bardzo młoda dziewczynka. Ja z nią chodziłem do szkoły. Ona pięknie śpiewała. Więc żeby rodzicom jakoś pomóc, my chodziliśmy po ulicach, po podwórkach. Ja grałem, ona śpiewała. I te parę złotych zawsze wpadło. Wsiedliśmy do tramwaju i jak zwykle ona śpiewała, a ja grałem. Doszliśmy do miejsca, gdzie dalej już nie można było przejść, bo to było Nur für Deutsch, tylko dla Niemców. Tam siedziało dwóch Niemców. Jak doszliśmy do tego miejsca, że dalej nie można, bo to dla Niemców, ona zbierała pieniądze, miała beret, taki fajny berecik miała, to zdjęła ten berecik i te pieniążki tam ludzie dawali coś tam zawsze, no po parę złotych. A ci Niemcy to obserwowali i oni słyszeli, co my śpiewamy. O Hitlerze, siekiera motyka, bimber, buda, każdy wie, gdzie się uda, no i te okupacyjne melodie, te piosenki okupacyjne. To my śpiewaliśmy. Ludziom to się podobało. Doszliśmy do tego przedziału. Jeden z tych Niemców wstał Wyjął z kieszeni portmonetkę, wyjął pieniążek jakiś i wrzucił jej do beretu właśnie ten pieniądz. Ona wyjęła z beretu ten pieniążek, napluła na ten pieniądz i rzuciła na podłogę. Ten Niemiec zrobił się czerwony, wściekł się po prostu. I co zrobił? No wyciągnął pistolet, a ten drugi zauważył to i coś do niego po niemiecku krzyczał. I on schował ten pistolet, ale co ona jeszcze zrobiła? Ten Niemiec coś chciał jej powiedzieć, nachylił się nad nią, a ona mu napluła w twarz. Tak odważna dziewczyna była. Ona sobie może z tego sprawy nie zdawała, że on ją zabije. A jednak on schował ten pistolet, nie zabił jej, usiadł przy tym koledze, tramwaj stanął, ja złapałem za rękę i choda z tramwaju. Tramwaj odjechał, ja z nią zostałem na przystanku, podszedłem do niej, wziąłem ją za rękę i mówię, słuchaj, coś ty zrobiła. Przecież ten Niemiec by cię za to zabił. A ona na mnie spojrzała. Ja miałem pseudonim Czarny. I ona spojrzała na mnie, miała piękne oczy, w ogóle piękna dziewczyna była. Czarny, ja i tak tej wojny nie przeżyję.
Powstanie musiało wybuchnąć, bo my się musieliśmy odegrać za to, co oni robili na naszych oczach. I dzisiaj mi ktoś mówi, że powstanie nie powinno wybuchnąć. Nieprawda, ja się przede wszystkim pytam tego kogoś. Był pan w Warszawie w czasie okupacji? Nie. Powstanie musiało wybuchnąć.
Mądrości życiowej. Tego właśnie życzę, mądrości życiowej.
Bądźcie zdrowi, szanujcie się i to jest najważniejsze.
Wolności się nie daje na zawsze. O nią trzeba walczyć i trzeba kochać swój kraj i myśleć pozytywnie, żeby was to nigdy nie spotkało, czego serdecznie życzę.
Bawcie się, uczcie się, ale pamiętajcie, żeby odpukać. Przyszła potrzeba, że istnieją jeszcze rzeczy ważniejsze i poważniejsze.